Cześć, witam Was w czwartym odcinku podcastu Hekacast, a moim dzisiejszym tematem będą misteria eleuzyjskie. Termin misteria odnosi się do praktyk religijnych, które dostępne są jedynie dla osób inicjowanych. W starożytnej Grecji takich misteriów było wiele, jednak to misteria eleuzyjskie właśnie były tymi najbardziej znanymi i mającymi największy wpływ na, na grecką religijność. Uważa się, że były one odprawiane co roku przez nawet dwa tysiące lat. Dopiero cesarz Teodozjusz zakazał takich praktyk ze względu na wprowadzenie religii chrześcijańskiej. Jednak były one w dalszym ciągu odprawiane potajemnie nawet do piątego wieku naszej ery. Misteria te były poświęcone Persefonie i Demeter, jednak problem przy badaniu czy próbie dokładnego zrozumienia tych misteriów stanowi fakt, że istota misteriów była objęta tajemnicą, za którą groziła kara śmierci. Dlatego też nie ma źródeł pisanych, które dokładnie objaśniałyby, o co chodziło, czy co się działo w czasie tych sekretnych części misteriów. Przykładem na to, że Grecy bardzo poważnie podchodzili właśnie do tej tajemnicy, jest fakt, że znana jest historia, gdzie dwóch obcokrajowców przypadkiem znalazło się w niewłaściwym miejscu, poszli po prostu za tłumem i zostali oni straceni, ponieważ zadając pytania ujawnili, że nie wiedzą, co się dzieje i że nie mają prawa tam być, ponieważ nie są inicjowani. Również znany dramaturg Ajschylos był oskarżony o ujawnienie tajemnicy, ponieważ jego sztuka zawierała pewne fragmenty, które uważano za zdradę właśnie tajemnicy misteriów. Uniknął kary, ponieważ udowodnił, że nigdy nie był inicjowany w misteriach eleuzyjskich, nie mógł więc znać tajemnicy misteriów i zbieżności były po prostu przypadkiem. Również Arystoteles był oskarżony, ponieważ uważano, że odprawił pogrzeb swojej żony w sposób będący imitacją misteriów, ale również nigdzie nie został skazany. Alcybiades z kolei był oskarżony, ponieważ w czasie zakrapianego spotkania razem ze swoimi przyjaciółmi udawali misteria, gdzie właśnie Alcybiades pełnił rolę głównego kapłana, a inni innych kapłanów lub też zwykłych inicjowanych. Został za to pozbawiony majątku, a sam incydent wywołał sporą panikę, ponieważ inni ważni ludzie, ważni obywatele, w tym Andocides, byli również zamieszani. I sam właśnie wspomniany Andocides przyznał się do tych zarzutów, ale ponieważ wskazał innych, nie został w żaden sposób ukarany, a ci, których wskazał, zostali skazani na karę śmierci lub wyjęci spod prawa. Z kolei Diagras był oskarżony o takie przedstawienie misteriów, żeby zniechęcić ludzi do, do inicjacji i do wzięcia udziału w misteriach, za co została nałożona nagroda za jego głowę, a jeden talent za przyprowadzenie go martwego, a dwa za żywego. Także Grecy tu bardzo poważnie podchodzili do sprawy. Oczywiście nie wszystkie elementy tych misteriów były objęte tajemnicą, jedynie to ta główna część, najważniejszy, najważniejsze wtajemniczenie tak naprawdę było tą tajemnicą objęte, dlatego możemy do pewnego stopnia odtworzyć, co działo się wcześniej i możemy spekulować na temat tego, co mogło być tą, tą wielką tajemnicą. Jak już mówiłam, były to misteria poświęcone Persefonie i Demeter. I tym mitem, na którym były oparte, był właśnie mit porwania Persefony do podziemia i smutek Demeter sprowadzającej na ziemię nieurodzaj aż do jej powrotu. Jest wiele teorii na temat tego, skąd misteria się wywodzą. Nawet sami Grecy nie do końca byli co do tego zgodni. Herodotos na przykład twierdził, że cały kult Demeter przeszedł do Grecji z Egiptu, ponieważ utożsamiał Demeter egipską Isis. Natomiast Plutarch uważał, że to Persefona jest tożsama z Isis. Jednak te założenia zostały w dużej mierze uznane za nieprawdziwe, ponieważ porównanie czy to Demeter, czy Persefony z Isis były bardzo powierzchowne, kiedy tak naprawdę główna idea tego kultu i Demeter, i Isis była zupełnie inna. A drugim dyskredytującym faktem jest to, że misteria Isis zostały wprowadzone w Egipcie później niż misteria eleuzyjskie w Grecji. To raczej misteria eleuzyjskie wpłynęły na misteria Isis niż odwrotnie. Drugim miejscem, z którego wywodzono misteria eleuzyjskie, była Kreta i wzięło się to stąd, że w homeryckim hymnie do Demeter Demeter mówi, że jest z Krety, kiedy chce ukryć, kim naprawdę jest. Jednak to również nie wydaje się prawdopodobne, ponieważ Kreta w literaturze greckiej była często używana właśnie przez bohaterów literackich, którzy chcieli ukryć, kim naprawdę są, czy swoje prawdziwe pochodzenie. Mówili po prostu, że są z Krety. Wskazywano również na inne miejsca pochodzenia misteriów eleuzyjskich i była to Tracja, Tesalia, czy też nieokreślone miejsce na południu Grecji. Tracja wzięła się stąd, że w historiach o wojnie pomiędzy Eleusis a Atenami Tracja miała stawać po stronie Eleusis. Z kolei Tesalia bierze się stąd, że w Tesalii są dwa sanktuaria Demeter, które mogą być starsze od głównego sanktuarium w Eleusis, choć też nie jest to do końca jasne. Jednak obecnie uważa się, że nawet jeżeli sam kult Demeter pochodzi stamtąd, to misteria eleuzyjskie nie. Natomiast teorię o tym nieokreślonym miejscu na południu Grecji ukuł Kerenyi, który oparł to na orfickich hymnach, które wspominają, że misteria były utworzone blisko morza, co również jest dosyć słabym argumentem. Obecnie raczej przeważają teorie, że misteria były wytworem własnym Eleusis i nie zostały znikąd przyprowadzone. I te teorie opierają się na tym, że misteria powstały z wcześniejszego kultu właśnie płodności, któremu później nadano to dodatkowe znaczenie Persefony i Demeter. Przechodząc już do samej istoty misteriów, to dzieliły się one na misteria mniejsze i większe i obejmowały trzy stopnie wtajemniczenia. Pierwszy stopień wtajemniczenia otrzymywało się na tych misteriach mniejszych, a dwa kolejne na misteriach większych. I jak już wspomniałam, opierały się całe misteria o mit porwania Persefony i odnalezienia jej przez Demeter. I tutaj właśnie misteria mniejsze miałyby być tym wspomnieniem porwania Persefony, natomiast misteria większe miałyby być wspomnieniem żałoby Demeter i ostatecznego zjednoczenia. Według mitu Demeter, kiedy poszukiwania Persefony zakończyły się niepowodzeniem, przybyła właśnie do Eleusis, gdzie córki królewskiej pary Keleosa i Metaneiry spotkały ją przy studni, gdzie siedziała w przebraniu starej kobiety i zaprosiły ją do zamku, gdzie została piastunką ich brata Demofona. Demeter chciała uczynić Demofona nieśmiertelnym, dlatego wkładała go co noc do ognia, co którejś nocy zobaczyła właśnie Metaneira i przeszkodziła Demeter, która wtedy ujawniła, kim naprawdę jest i zażądała, żeby wybudowano jej sanktuarium, w którym następnie się zamknęła i pozostawała w nim, aż Zeus był zmuszony zwrócić Persefonę matce. W micie także, kiedy Demeter pierwszy raz pojawia się na dworze, zostaje rozbawiona przez jedną ze służących, Iambę, która miała wykonać obsceniczny gest, który tak rozbawił Demeter.
I zostaje ona poczęstowana napojem o nazwie kykeon, który wypija, co ma znaczenie dla późniejszych obchodów misteriów. Po powrocie Persefony Demeter miała obdarzyć ludzi Eleuzyńczyków dwoma darami. Pierwszym był dar agrokultury, miała podarować im zboże, a drugim były właśnie sekretne rytuały misteryjne. Mit daje też początek temu, że najważniejsi kapłani biorący udział w misteriach wywodzili się z dwóch rodzin. Rodziny Eubulosa, który miał być jednym z książąt Eleusis w czasie, gdy była tam Demeter. I w orfickim hymnie Demeter wraz z nim schodzi do Hadesu szukać Persefony. Drugą rodziną miała być rodzina Kerykesa, która miała wywodzić się od syna Eumolposa. Misteria nie były jedynym festiwalem obchodzonym w Eleusis, chociaż wszystkie z obchodzonych festiwali opierały się głównie na agrokulturze i płodności i dlatego też opierały się głównie na kalendarzu rolniczym. Dlatego też na przełomie listopada i października, czyli w greckim miesiącu Poseideon, odbywał się festiwal Haloa, który również poświęcony był Demeter, a także Dionizosowi. I był to festiwal, w którym brały udział wyłącznie kobiety, któremu przewodziły kapłanki i składano ofiary zarówno z napojów, jak i jedzenia, ale nie było ofiar krwawych. I festiwal ten miał silne, silny charakter płodności, ponieważ figurki zarówno żeńskich, jak i męskich organów rozrodczych zrobione z ciasta były tam pokazywane. We wczesnej wiośnie odbywał się z kolei festiwal Chloja, który był poświęcony Demeter Chloe, czyli Demeter the Green, czyli bogini rosnącej roślinności. Latem odbywał się festiwal Kalamaja, który był poświęcony zbożu, a na przełomie sierpnia i września festiwal Eleusinia, który był lokalnym festiwalem dziękczynnym dla Demeter za właśnie ten prezent rolnictwa, no i także swego rodzaju dożynki. I w festiwalu tym corocznie poświęcano właśnie pierwsze, pierwsze zbiory dla Demeter, ale co drugi rok odbywały się konkursy, a co cztery lata festiwal odbywał się na większą skalę. W tym festiwalu poza Demeter i Persefoną byli czczeni także Pluton, Triptolemos czy Temis. Triptolemos był właśnie tym bohaterem, któremu Demeter miała według mitu przekazać dar rolnictwa. Z kolei na przełomie października i listopada był festiwal Proerozja, a także dwa największe festiwale poświęcone Demeter, czyli Tesmoforia i Misteria Eleuzyjskie. Tesmoforia były jednym z najbardziej rozpowszechnionych festiwali, które były obchodzono nie tylko właśnie w Eleusis, ale w całej Grecji. I w zależności od tego, gdzie były obchodzone, mogły trwać trzy lub cztery dni. I w czasie tego festiwalu był zarówno przestrzegany post, odbywała się procesja do sanktuarium Demeter, a także był dzień ucztowania. I w czasie tego festiwalu z dołu o nazwie Megara, w którym znajdowały się także węże, wyciągano gniłe resztki świń, które mieszano z nasionami i składano na ołtarzu. Nie wiadomo, kiedy świnie były w tych dołach umieszczane. Nie jest, nie jest to w żaden sposób nigdzie opisane, ale proponuje się, że mogło to następować podczas misteriów eleuzyjskich w roku poprzednim, ponieważ misteria zakładały właśnie ofiary ze świń i rytuał ten mógł się wywodzić z tego, że według pewnych wersji mitu, kiedy Persefona została porwana do, do Hadesu, to w wyrwie, przez którą Hades pojawił się na swoim wozie, znalazło się stado świń pasterza Euboleusa. I był to również festiwal, w którym brały udział tylko kobiety, tak samo jak wcześniej wspomniana Haloa. I teraz przechodząc już do samych obchodów misteriów, na początku właśnie obchodzono te misteria mniejsze, w których inicjowano kandydatów do, do tych misteriów. I według niektórych tradycji inicjacja w mniejszych misteriach musiała nastąpić rok wcześniej niż kandydaci mogli przystąpić do, do większych misteriów. Natomiast według innych nie było takiej konieczności, można było w tym samym roku przystąpić i do mniejszych, i do większych misteriów. Początkowo jedynie Ateńczycy mogli brać udział w misteriach, ponieważ Eleusis znajduje się bardzo blisko Aten. Natomiast w późniejszym okresie już takich ograniczeń nie było. Jedynymi ograniczeniami, które obowiązywały kandydatów, było to, że musieli mówić po grecku. Osoby nieznające języka greckiego nie mogły przystępować do misteriów eleuzyjskich, a drugim wymogiem było to, że nie mogli być winni morderstwa. Te mniejsze misteria odbywały się w wiosennym miesiącu Antesterion na brzegu rzeki Ilisos. A mitologicznie wywodzi się ten rytuał z mitu o tym, że Herkules właśnie przyjął te, te mniejsze misteria przed swoją podróżą do Hadesu, żeby się oczyścić, ponieważ głównym założeniem właśnie tych mniejszych misteriów było oczyszczenie kandydata. Miało to pozwolić Herkulesowi stanąć przed Hadesem i Persefoną i wyjść, wyjść z Hadesu. W czasie tych misteriów kandydaci dokonywali rytualnego oczyszczenia poprzez obmycie się w rzece i poprzez składanie ofiar ze świni. I tak właśnie jak wcześniej mówiłam, że misteria były teoretycznie dostępne dla wszystkich, niezależnie od płci czy statusu.
to jednak było to pewną przeszkodą, że kandydaci, każdy z kandydatów musiał ofiarować tą świnię, co oczywiście nie dla wszystkich było dostępne. Chociaż niektórzy, na przykład niewolnicy, byli inicjowani na koszt państwa, ponieważ tylko inicjowani mogli przebywać w świątyniach, a ktoś musiał w tych świątyniach pracować, sprzątać i dbać. Dlatego też inicjowano niektórych niewolników. Misteria większe odbywały się w miesiącu Boedromion, jesienią, i tutaj mówi się o drugim i trzecim stopniu inicjacji. I te misteria były na tyle ważne, że przed misteriami specjalni posłańcy byli wysyłani do wszystkich prowincji, żeby ogłosić święty pokój, który trwał około pięćdziesiąt pięć dni. I ci posłańcy także prosili o datki z pierwszych zbiorów i oficjalne delegacje na misteria. Sam festiwal Wielkich Misteriów trwał prawdopodobnie dziewięć dni i głównym obiektem czczonym w tych misteriach były tak zwane hiera, czyli święte przedmioty, które przed początkiem festiwalu były przenoszone Eleusis do Aten i trzymane w Atenach w Eleusinionie, czyli w sanktuarium Demeter w Atenach. Pierwszego dnia tych celebracji ponownie oczyszczano się w morskich wodach i według niektórych źródeł to tutaj następowało składanie ofiar ze świń, a nie w mniejszych misteriach. Tutaj sugerowano, że w morskich wodach obmywano tą świnię, którą następnie poświęcano. Czwarty dzień festiwalu w Atenach był ostatnim dniem, który odbywał się w Atenach i nazywał się Epidauria albo Asklepeia. Oficjalnie był poświęcony tym, którzy przybyli spóźnieni na, na festiwal, ale tak naprawdę mógł upamiętniać wprowadzenie kultu właśnie Asklepiosa do, do Aten. Piątego dnia formowana była procesja, w której właśnie przenoszono te święte obiekty Hiera z Aten z powrotem do Eleusis. Procesja ta zaczynała się przy Eleusinionie w Atenach i podążała świętą drogą do Eleusis. Święta droga w dalszym ciągu nazywa się Świętą Drogą, chociaż teraz znaczna jej część to po prostu autostrada. Święte przedmioty były niesione przez kapłankę nazywaną Panageis, a na czele procesji był także kapłan. A w czasie tej procesji znamy dwa wydarzenia, które miały miejsce. Przy jednym moście przywiązywano szafranową wstążkę dookoła prawej ręki i lewej nogi każdego z kandydatów do inicjacji i to trwało aż do zachodu słońca, kiedy to procesja była wznawiana przy światłach pochodni. Nie wiemy, co ten rytuał miałby oznaczać, ale takie coś miało miejsce. I drugim z tych znanych um, rytuałów odbywał się przy drugim moście, kiedy to kandydaci przechodzący przez most mieli być wyśmiewani czy wyszydzani. Niektórzy mówią też o obscenicznych gestach wykonywanych i prawdopodobnie to wydarzenie miało upamiętniać Jambę z mitu o Demeter, która właśnie obscenicznym gestem rozśmieszyła Demeter. Kiedy procesja dotarła do sanktuarium w Eleusis, kandydaci świętowali tańcząc dla bogini. Tańce te miały prawdopodobnie pocieszyć boginię będącą w żałobie, a następnego dnia dokonywano kilku ofiar, włączając główne, główną ofiarę dla Demeter, prawdopodobnie na ołtarzach dwóch bogiń przed telesterionem. W czasie tego dnia kandydaci do inicjacji pościli. Nie wolno było jeść pewnych rodzajów ryb czy drobiu, a także fasoli, granatów, jabłek czy jajek. I ten post kończył się właśnie piciem wcześniej wspomnianego kykeonu. Kykeon był w greckiej literaturze używany do opisywania wielu rodzajów płynów, które były wytwarzane z ziarna zbóż, zmieszanych z płynem, którym mógł być, mogła być woda, wino, oliwa czy miód, a często z dodatkiem ziół. Głównie używano tego napoju jako zastępstwo posiłku, ale znane były też bardziej wyspecjalizowane użycia jako środek medyczny, a w Odysei Kirke używa go jako środek przeciw truciznom. Głównie zależało to od rodzaju użytego zioła. W przypadku kykeonu przygotowywanego na misteria dodatkiem ziołowym była mięta polej, która to mięta w małych ilościach ma właściwości uspokajające, ale w większych jest szkodliwa. Nawet może mieć skutki śmiertelne. Kwestią kontrowersyjną jest, czy kykeon miał działanie psychoaktywne, czy też nie. Wspomniany wcześniej Kerenyi sugerował, że zboże używane do przygotowania kykeonu mogło być sfermentowane, co oczywiście powodowałoby, że zawierał alkohol, a dodatek tej mięty polej był dość wysoki, by wywołać halucynacje. Inni natomiast sugerowali, że zboże mogło mieć dodatek Dodatek sporyszu, który ma znane właściwości psychoaktywne, jest tą rośliną, z której pochodzi narkotyk L S D. Trzecią teorią jest, że kapłani mogli używać opium niezależnie od kykeonu, ponieważ opium było znane w starożytnej Grecji i też często przedstawiano Demeter i Persefonę trzymające maki. Bardzo ciekawy wykład skupiający się na bardziej już chemicznych rozważaniach zamieszczę w opisie. Jest on dostępny na, na YouTubie, jeżeli kogoś ten temat interesuje, to polecam, chociaż wykład jest po angielsku. Następnie w, w obchodach misterium dokonywało się właśnie drugi stopień inicjacji. Przed wejściem do telesterionu, w którym ta inicjacja się odbywała, kandydaci musieli zostać sprawdzeni na liście, czy, czy dokonali tego wstępnego stadium inicjacji. I na tym kończy się tak naprawdę to, co jest nam dostępne z całą pewnością. Cała reszta to w mniejszym lub większym stopniu spekulacji, ponieważ to już była ta sekretna część misteriów, o której nie wolno było mówić. Niektórzy uważają, że w pierwszej części tej inicjacji, pierwszy stopień inicjacji polegał na odgrywaniu mitu, z czym oczywiście nie wszyscy się zgadzają. Miałoby to prowadzić do w końcowym etapie ukazania się Persefony zgromadzonym. I tu właśnie sugeruje się, że wizje Persefony mogły być wywołane tym narkotycznym działaniem różnych środków. Natomiast inni mówią, że taki efekt mógł wywołać same misteria i figura, czy bogini, czy ktoś przebrany za boginię. Natomiast tym trzecim stopniem inicjacji prawdopodobnie było pokazanie tych świętych obiektów inicjowanym. Nie wiemy, co tymi obiektami było. Niektórzy twierdzą, że było to po prostu źdźbło zboża. Inni wskazują na, na to, że w czasie misteriów dochodziło także do aktów seksualnych między głównym kapłanem a kapłanką, co jednak wydaje się mało prawdopodobne. Mówi się także o, o tym, że miałoby następować odtworzenie porodu Persefony, ponieważ chociaż w najczęściej rozpowszechnianej wersji mitu Hades i Persefona nie mieli potomstwa, to jednak istnieje także taka wersja, że Persefona miała w podziemiu urodzić Plutosa, który miałby być bogiem obfitości, albo miałaby urodzić Dionizosa w podziemiach. Związek Dionizosa z misteriami jest kontrowersyjny, ale mocno rozpowszechniony. Wielu badaczy uważa, że ten związek istnieje, czy to właśnie jako syna Persefony, a niektórzy uważają, że Persefona nie została porwana przez Hadesa, a przez Dionizosa właśnie, który był ukryty przed niewtajemniczonymi w micie pod postacią Hadesa, ponieważ niewtajemniczeni mieli tej tajemnicy nie znać. Ale nie ma na to żadnych przekonujących w pełni dowodów. Jest to tylko Jedna z teorii. Następnego dnia po tym kulminacyjnym momencie misteriów, czyli pokazaniu świętych obiektów, następował dzień libacji i rytuałów dla zmarłych. A dziewiątego, ostatniego dnia uczestnicy wracali do domu i na tym misteria się kończyły. Misteria eleuzyjskie miały ogromne znaczenie dla Greków i Rzymian. Uważano, że tylko osoby inicjowane mogły liczyć na dobry los po śmierci. Dlatego dla wielu Greków bycie inicjowanym było wręcz koniecznością. Co roku inicjowano więc bardzo duże ilości ludzi. Tym bardziej zaskakujące jest, że choć z pewnością byli tacy, którzy zdradzali tajemnice, to jednak nic z tego się do naszych czasów nie zachowało. Niemniej misteria są zdecydowanie bardzo ciekawym tematem i dają duże pole do dalszych spekulacji. Na dzisiaj to już wszystko, co przygotowałam w tym odcinku i do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć!